Spróbujmy podejść do kolejnych uczestników. Będziemy zaczepiać uczestników tutaj. To zdaje się Konin, jeśli dobrze pamiętam.
Tak jest, jak najbardziej. Konin wita, jesteśmy na marszu, tak jak obiecaliśmy. Jesteśmy za wolną Polską. Migrantów nie chcemy u siebie. Zróbmy wszystko, aby ich tu nie wpuścić. Zróbmy, aby pakt migracyjny u nas nie istniał. Odmówmy go.
W obronie naszego kraju, w obronie naszych dzieci. Ja mam czworo dzieci, ja chcę, żeby były szczęśliwe i bezpieczne w naszym kraju. Nasz dom ma być bezpieczny, niech nam nikt nie przychodzi. Nasz dom, nasze zasady. Jak będą stosować zasady w naszym domu, to będą mile widziani. Jeżeli nie, to przepraszam bardzo, mają swoje domy, niech wracają. Ja im chętnie pomogę, ale w ich domach, a nie w moim domu.
Chyba o motywację nie muszę pytać, bo to jest najlepsza motywacja, prawda?
To wszystko dla nich się robi, dla przyszłości, dla bezpieczeństwa naszych rodzin, naszych żon, naszych seniorów, żeby mogli spokojnie żyć w tym kraju, żeby nic im nie groziło. I tak samo i nas, bo my też nie będziemy sobie w stanie poradzić z tym zagrożeniem, które tu przyjdzie. Nawet mężczyźni sobie nie poradzą sami. Policja sobie za granicą nie radzi, boją się wchodzić do niektórych dzielnic przy tym, co się dzieje. Trzeba bronić, to jest ostatni czas, żeby to zatrzymać, żeby Polska była Polską, żeby tu się żyło spokojnie i bezpiecznie.
Każdy Polak powinien dzisiaj tutaj być na tym marszu i bronić, żeby Polska była bezpieczna. To dla naszych dzieci, to wszystko.
Wiele tysięcy osób przyjechało tutaj do Warszawy. Piękny biało-czerwony marsz, ale zagrożenie jak najbardziej realne i problem, z którym Europa mierzy się już od wielu lat. I to rzeczywistość, która może za chwilę nas także dotknąć.
Znaczy rzeczywistość już nas zaczyna dotykać, bo przecież same Ministerstwo Spraw Zagranicznych Niemiec stwierdziło, że przepchnęło na teren Polski 14 tysięcy nielegalnych migrantów socjalnych, czyli osób niezweryfikowanych, osób niesprawdzonych, którzy gdzieś zniknęli, ponieważ nasze władze, nasze służby w żaden sposób tego nie pilnują, nie weryfikują, nie sprawdzają. Nie wiadomo, co się z tymi ludźmi stanie. To jest rzecz oczywista. Przecież w Częstochowie to bardziej mój brat i kluby, gazety polskie w Częstochowie.
Tak. No tak, Jacek jest w całej Polsce, widzieliśmy się też na granicy.
Ja jestem...
Chcę zapytać o te doniesienia w niemieckich mediach, bo to jest niesamowita w gruncie rzeczy historia, jeśli się zastanowimy nad tym, że dziennikarze niemieccy mówią o tym, że to, co wydarzyło się w Polsce, a więc spotkanie premiera Tuska z nowym kanclerzem Niemiec i takie, powiedzmy sobie, zachowawcze, jeśli chodzi o migrację, wypowiedzi, że to był teatr, że po wyborach Migracja w Polsce ma ruszyć pełną parą.
Ale oczywiście, no przecież pakt migracyjny przyspiesza, on będzie realizowany. W wyniku tego możemy się spodziewać dziesiątków tysięcy nielegalnych migrantów socjalnych i to jest co, no tylko potwierdzili ten fakt.
Jestem tutaj, ponieważ martwię się o bezpieczeństwo Polek i młodszych pokoleń i nie chcemy, żeby ci nielegalni migranci byli wpuszczani do naszego kraju.
Jakie zagrożenia niesie ze sobą nielegalna migracja? Co się takiego może w Polsce wydarzyć, jeśli już się nie dzieje, jeśli pakt migracyjny zacznie obowiązywać?
Może dochodzić do wielu gwałtów, różne zagrożenia, na przykład możemy utracić nasze życie, także nie jesteśmy za tym, żeby ci nielegalni migranci do nas przyjeżdżali, żeby byli przerzucani przez polsko-niemiecką granicę.
Tutaj dotarła do nas informacja o śmierci 41-letniej Polki w Niemczech, która została zamordowana przez Afgańczyka. No, w takim dniu, w momencie protestu, taka informacja, która dotarła do nas, do uczestników tego marszu, no to musiało zrobić też i wrażenie, prawda?
To jest straszna informacja, łączymy się w bólu tutaj z rodziną tej pani. Nie chcemy nielegalnych migrantów, oni są bardzo dużym zagrożeniem dla nas.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dlaczego tutaj Państwo dzisiaj przyszliście? Dlaczego tu jesteście?
No, żeby bronić naszej ojczyzny, żeby cudzoziemców nie wpuszczać i żebyśmy z Łodzi.
Pan z Warszawy czy z Łodzi?
Tak.
To jakie zagrożenia niesie ze sobą migracja nielegalna?
No, chcemy być wolni i nie bać się wyjść wieczorem na ulicę, bo to, co widzimy u naszych zachodnich, w cudzysłowie, sąsiadów, to groza.
Sąsiadów, tak?
I nie możemy do tego dopuścić, żeby u nas coś podobnego było. Jesteśmy u siebie w Polsce i powinniśmy bronić Polski.
Powinniśmy bronić Polski dzisiaj do tysiące osób na ulicach Warszawy, ale chciałoby się, żeby ta informacja i ten apel dotarł do wszystkich naszych rodaków, bo chyba nie wszyscy zdają sobie sprawę z zagrożenia.
To znaczy jest taka sytuacja, że każdy liczy na drugiego, zamiast samemu wziąć się do pracy i bronić tej Polski. Bo bezczynność nie doprowadzi do tego, żeby był spokój, radość, miłość w Polsce.
Jak ocena frekwencji? Pytanie do Roberta Bąkiewicza.
Myślę, że frekwencja jest bardzo dobra, jesteśmy bardzo zadowoleni, tym bardziej, że pogoda dzisiaj nam naprawdę nie dopisywała. Rośniemy w siłę, będziemy nową solidarnością, zdobędziemy serca Polaków i zatrzymamy masową imigrację do Polski.
Widzimy, jak wielkim zainteresowaniem spotyka się to dzisiejsze wydarzenie, ale widzieliśmy również spotkanie Donalda Tuska z nowym kanclerzem Niemiec i mamy informacje dotyczące tego, jak w Niemczech komentuje się tą wizytę, prawda? I narracje, które są podawane. Migracja, masowa migracja ma ruszyć zaraz po wyborach.
To jest jasne. Donald Tusk i Rafał Trzaskowski to kłamcy. Ich działania świadczą o tym, że oni tak naprawdę żerują masową imigrację, że będą na tą masową imigrację pozwalali, że będą uczestniczyli w tym procederze. Dlatego dzisiaj kwestią obrony granic jest nie tylko walka w ruchu obrony granic, ale również odrzucenia w wyborach prezydenckich Trzaskowskiego gdzieś na margines życia politycznego.
Tusk i Trzaskowski realizują ten plan, który rozpoczął się niezgodą ich na referendum przeciwko nielegalnej imigracji. 15 października 2023 roku 11 milionów Polaków było przeciwko nielegalnej imigracji i oni chcą sprowadzić dziesiątki tysięcy migrantów do Polski.
Ryszard Majdzik jest tutaj również legenda Solidarności, ruchów antykomunistycznych. Dzieje się coś wyjątkowego w Polsce. Ten ruch obrony granic to jest zjawisko, którego dziś nie da się marginalizować.
Nie da się, nie zmarginalizują. Po prostu ci przeciwnicy polskości, narodu polskiego, polskiej, wrogowie polskiej matki ojczyzny, jaką jest nasza ojczyzna Polska. Oni nie dadzą nam rady. Ruch obrony granic obroni Polskę przed islamizacją, przed opiłowaniem katolików i przed likwidacją państwa polskiego i naszej wiary chrześcijańskiej. Mówimy głośno i stanowczo, nie, przy takiej pogodzie, w takim dniu jest tyle tysięcy tutaj ludzi z całej Polski, którzy nie chcą, aby w naszej ojczyźnie były burdy, gwałty, deprawacja polskiego narodu, deprawacja polskich dzieci. Już tego dość. To jest ten przykład właśnie tutaj, jakby nie ci ludzie, nie kochający i patrioci, kochający swoją matkę, ojczyznę Polskę, to by nic nie było, nawet nas. A że ci ludzie są z nami, to my jesteśmy z nimi, a tym bardziej jesteśmy z naszą ojczyzną i z naszym prezesem Robertem Bąkiewiczem.
Dlaczego pan tutaj z nami jest?
Bo walczę o wolną Polskę, jestem prawdziwym Polakiem, walczyłem za Solidarności w Świdniku, bo z Świdnika jesteśmy. I mój dziadek walczył w pierwszej wojnie światowej o wolność Polski, więc ja biorę z niego przykład. A ojciec walczył z bandami UPA. Także mam przykład z rodziny. Z Sułkowic pochodzę, za Krakowa.
Czyli możemy powiedzieć, że zmienia się forma walki, ale ta walka cały czas trwa.
Trwa w moim rozumie i w moim umyśle. I w mojej rodzinie całej. Dzieci tak samo są ze mną.
Powiedział pan, że walczy pan o wolną Polskę.
Dziś głównym tematem tego marszu i tego protestu jest nielegalna migracja. Czy wolność Polski, bezpieczeństwo Polski jest zagrożone?
Zagrożone jest. Ja żem pracował w Niemczech i widziałem na własne oczy, jak nie, emigranci zaatakowali Niemca starszego, ale my jako Polacy odezwaliśmy się, a oni Polonia, good, good i stop. I przestali Niemca atakować.
Czyli powstrzymaliście.
Powstrzymaliśmy, no.
Pytanie, czy uda się zatrzymać to negatywne zjawisko u nas w Polsce?
Jeżeli młodzież się obudzi, to myślę, że się uda. Nie my starsi ludzie walczymy, a młodzież sobie siedzi w domu.
No dzisiaj, jak pan popatrzy, jest trochę młodych.
Ale ze Świdnika bardzo mało jest.
Chciałoby się więcej. Jeszcze więcej.
Więcej trzeba.
Jeszcze więcej. No słyszycie państwo, no ale zobaczmy, bo ja mam takie wrażenie, zresztą patrzę tutaj na uczestników, że naprawdę jest bardzo wiele osób młodych. Bardzo wiele osób młodych, to jest budujące. Czego jesteśmy świadkami tu i teraz, dzisiaj w Warszawie?
Świadkami jesteśmy tego, że Polacy się budzą, że rozumieją zagrożenie, jakie wiąże się z podmianą ludności, bo to jest operacja podmiany ludności. To mówmy o tym wprost. Ona jest realizowana od lat, realizowana różnymi środkami i dziś przyszła kolej na Polskę. Jesteśmy jeszcze narodem spójnym społecznie, mimo podziałów, jakie są politycznych, mimo podziałów światopoglądowych. W sensie populacyjnym jesteśmy narodem dosyć spójnym. Jesteśmy narodem gościnnym, jesteśmy narodem tolerancyjnym, to zawsze było w naszej kulturze. Ale nie ma zgody na to, żeby ktoś nam podmieniał wbrew naszej woli, podmieniał ludność. Ja szczerze współczuję tym biednym ludziom z Afryki, ale lepiej niech oni zostaną u siebie, budują swój dobrobyt, a nie przyjeżdżają do nas na socjal. No to jest jedna sprawa. A druga sprawa, nie dajmy się ogłupić tym pomysłom, że oto rynek pracy albo system ubezpieczeń.
Demografia.
Nie, demografia, owszem, to jest problem, ale my musimy sami tę demografię w obrębie naszej wspólnoty realizować, a nie prosić z zewnątrz ludzi z innej kultury, o innych obyczajach, o innym jakby statusie cywilizacyjnym, żeby tutaj nas ubogacali. My tego nie chcemy. I ostatnia rzecz. Holendrzy ostatnio zrobili podsumowanie. Na koniec dnia dokładają do tego. Dokładają do socjalu, dokładają do problemów społecznych, dokładają do tego, że cały system spójności społecznej mają rozwalony. Ale mieli odwagę to policzyć i im wyszło na koniec, że to jest bardzo zły deal.
Jesteśmy z uczestnikami marszu. Skąd pan przyjechał?
Ja z Wadowic, z Wadowic.
Z Wadowic. Dlaczego pan tutaj jest?
No bo musimy walczyć o tą Polskę, nie ma innego wyjścia. Nie, jak przestaniemy, to się to wszystko załamie. Tak jest, tu widzę Majdzik, Wszyscy chłopaki, z którymi jeździmy, także trzeba bronić, bo nie ma innego wyjścia.
Trzeba bronić Polski.
I pozdrawiamy wszystkich.
No jak widzicie Państwo, wielu widzów. Tak jest.
Wszystkiego dobrego życzymy.
Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Wrocław, witam Wrocław.
Panowie z Wrocławia, dlaczego tu przyjechaliście?
Dlaczego?
Tak.
Bo my wszędzie przyjeżdżamy tam, gdzie możemy za nim manifestować swoją niezgodę na te nielegalne narzucanie nam migrantów. I my się nigdy nie zgodzimy.
Uroczyście unieważniamy Tuska jako premiera Polski. Uroczyście. I przejmujemy z 4 artykułu Konstytucji Polskiej.
No dobrze, ale porozmawiajmy, bo to jest oczywiście na poważnie, ale poważna również jest sprawa taka, że premier unieważnił referendum, od którego wiele mogło zależeć przecież, prawda?
Tak, to prawda. Unieważnił niestety, dlatego my go teraz unieważniamy jako premiera Polski.
Tak,
Tak jest.
unieważniamy premiera Tuska, zdrajcy narodu, to jest zdrajca narodu.
To jest gauleiter, który został przysłany tutaj przez Niemców.
No jak można swoją ojczyznę zdradzać? No swoja ojczyzna to jest matka, ta ziemia, ta ojczyzna, to zdradza. Niech chce nam oddać w niewolę dla Niemca i Brukseli, zdrajca narodu. Do widzenia z takim!
Tak słyszycie Państwo, wielkie emocje, bo to jest marsz, który w tej chwili kieruje się w stronę właśnie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i tam w dalszym ciągu to będzie protest.
Tusk do więzienia. Tusk, przypiąłeś się do fotela? Znajdą się ludzie, co cię odepną od niego.
To jeszcze panów zapytam, skąd pan przyjechał?
Ja przyjechałem z Brudzewa, to jest Turek,
Tak?
Przecież to są słowa Tuska.
powiat turecki, z Poznańskiego.
Dlaczego?
No proszę pana, nie może tak być, żeby jeden człowiek zdradzał cały nasz kraj.
Dlaczego?
Nikt mu nie dał takiego uprawnienia do kamieni milowych, do zdrady. Teraz nam w Berlinie postawili kamień następny.
Widzę znajomych z województwa lubuskiego, pan Andrzej Rochmiński. No to jest ta ściana zachodnia, przy granicy widzicie najlepiej, co się dzieje. Warszawa i cała Polska musi o tym wiedzieć.
Oczywiście, że tak. Przyjechaliśmy zaprotestować i pokazać, że my z ziemi krośnieńskiej jesteśmy tutaj po to, żeby informować Polaków, że Niemcy robią co chcą w Polsce. W naszym państwie robią co chcą. Dokładnie ja widzę te radiowozy, które przyjeżdżają, jak przychodzą ludzie. Gubin, 3 przejścia graniczne, kładka, no to naprawdę to jest i tolerancja z naszej strony. My jeżeli robimy patrole, był robiony patrol przez członków Ruchu Obrony Granic, nasi w porządku się zachowują, informują polską policję, że są 24 godziny, od razu podejrzewam, że nasze służby informują Niemców, blokadę i tego wszystkiego nie widać. Kłaniam się, panie redaktorze.
Bardzo dziękuję. Pozdrawiamy, oczywiście nie zatrzymujemy.
A ja chciałam podziękować.
Tak.
Ja tylko chciałam powiedzieć, że jestem wychowana jako dziecko na Radiu Wolna Europa i wy jesteście dla Polski po prostu naszym Radiem Wolną Europą w tej chwili.
Tak. Bardzo dziękujemy za te dobre słowa.
Bardzo dziękujemy.
Dzięki, pozdrawiamy. Wszystkiego dobrego. Coraz lepiej, coraz lepiej. Podejdźmy do kolejnych osób, które przyszły.
Pan tak tego nie nachodzi, bo on pana pobije, ten cwaniaczek warszawski.
Nie, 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 spokojnie, z wami nic się nie stanie.
Nie, nie żartuję.
Dobrze, podejdźmy może do kolejnych osób.
Musi się coś stać.
Dzień dobry, skąd pani do nas przyjechała?
Dzień dobry.
Ja jestem stąd, z Warszawy.
Pani jest z Warszawy, ale w pięknym mazowieckim stroju, no to tak, no pytanie właściwie nieadekwatne, ale to Warszawa dzisiaj reaguje, przyjechało bardzo wiele osób z całej Polski.
Z Warszawy. Mazowiecki strój. Pasiak. Tak.
O czym to świadczy?
Tak, przyjechali do mnie znajomi z Krakowa, z Kalisza, więc jestem razem z nimi.
O czym to świadczy?
O czym świadczy, że są zatroskani o Polskę, że jest im tak smutno, że jednak, prawda, wróciły czasy, że trzeba walczyć o wszystkie rzeczy, łącznie z granicą. Podstawowa rzecz, a jest zagrożona.
Tutaj wiele osób zadaje sobie pytanie, jak to jest, że Niemcy robią kontrole graniczne, sprawdzają, kto przejeżdża, a my w drugą stronę.
No, to jest niewytłumaczalne, to jest po prostu, to jest jakaś nasza taka słabość, że to jest wstyd naprawdę, żebyśmy takie silne państwo, taki wielki naród, a jednak no nie jest chroniony wystarczająco i to jest, mam nadzieję, że to wybrzmi dzisiaj, jest nas dużo i no pozdrawiam całą Polskę i wszystkich Polaków i dziękuję, że jest Republika. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Podejdźmy może do kolejnych osób. Są też tutaj. To wszystko na żywo idzie. To wszystko na żywo, ale Republika, szanowni państwo, jesteśmy na żywo. Jest to Aleje Ujazdowskie wśród osób, które, jak słyszycie państwo, są naszymi widzami i protestują dzisiaj tutaj przeciwko paktowi migracyjnemu, przeciwko nielegalnej migracji. Bardzo nam miło. Podchodzimy do kolejnych pań. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
A pani to Warszawa, czy skądś pani przyjechała? Z Gdańska.
Gdańsk, jesteśmy z Gdańska.
Z Gdańska.
Tak.
No, trzeba było wsiąść, trzeba było przyjechać, trzeba było zebrać się i tutaj wiele tysięcy osób rzeczywiście tak się zachowało jak pani.
Tak. Tak. To był nasz obowiązek.
Tak. Nasz obowiązek.
Przyjechać i zaprotestować, żeby nie było nielegalnej migracji w naszym kraju, żeby nie przyjechali do nas ci źli ludzie.
My chcemy czuć się bezpiecznie
Mhm.
i chcemy, no, żeby ludzie nasi nie pracowali na nich, a oni sobie na zasiłkach leżeli.
Pytanie, czy tutaj tylko chodzi o pieniądze, czy tylko chodzi o zasiłki, czy chodzi także o te kwestie
O bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo.
kulturowe,
Tak, tak.
Panie redaktorze, nie chcemy przede wszystkim, żeby Niemcy decydowali o tym, kogo mamy gościć w naszym własnym domu, bo wszystko jest narzucane z Niemiec.
o islamalizację. Tak. Mhm.
Ja przeciwko temu protestuję, bo nie zgadzam się na to, żeby o wszystkim w naszym kraju decydowali Niemcy.
Słyszał pan o tym, o czym dziennikarka Bilda powiedziała, że po wyborach to wszystko ruszy, że Niemcy wymusiły już tutaj, a Donald Tusk podporządkował się temu.
Tak. Tak, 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 tak jest. I na pewno tak będzie. Tak, tak jest. Tak jest. Tak jest. A Trzaskowski się na wszystko zgodzi, bo to jest człowiek, który się zgodzi na wszystko.
No, zastępca Tuska.
Tak, zastępca Tuska, tak jest. Także protestujemy, bo nie chcemy tu nielegalnych imigrantów, ilegalnych i nielegalnych, bo to wszystko będzie z naszego budżetu.
Nikt nam, żadna Unia nam na nic nie da. My wszyscy będziemy musieli utrzymać ich sami, z naszych pieniędzy.
My chcemy tu spokojnie żyć, chcemy stabilności, nie chcemy się bać wychodzić o zmroku na nasze ulice.
No więc właśnie, bardzo dziękuję. Jeszcze raz muszę pochwalić, wspaniała czapka, naprawdę.
Ja powiem, że nasza niechęć nie wynika z jakiegoś braku empatii, tylko to wynika z troski o nasze bezpieczeństwo.
Skąd pan przyjechał?
Z Andrychowa, z Andrychowa.
Z Andrychowa. Dlaczego?
No dlaczego? No bo trzeba jestem po to tutaj, żeby nie dopuścić, żeby tu ktoś przyjechał do naszego kraju. Nas jest dość, my damy sobie radę sami. Wszystko, co polskie, to jest najlepsze. Nie, że to niemieckie, nie drzewa niemieckie, nie tego. Tak, tu wszystko chcą sprzedać za granicę. A u nas w kraju co?
Ale słyszał pan o tym, że kanclerz Niemiec z premierem Tuskiem już się dogadali, że po wyborach ta migracja ma ruszyć.
Tak, oni tylko na to czekają. Już jest wszystko, mają wszystko uzgodnione, tylko przyjdzie ta pora, żeby tylko Trzaskowski, nie daj Boże, wygrał, tak jest po Polsce.
I dlatego musi wygrać.
Musi wygrać nasz Karol Nawrocki. Nie ma innego wyjścia, żeby obronić Polskę.
Porozmawiajmy jeszcze z kolejnymi osobami. Pan zdaje się z Gdańska.
Gdańska, panie redaktorze, kochana Republiko, my nie damy wam, no nie pozwolimy, żeby wam odebrano tą koncesję. Przyjedziemy, cała Polska do was przyjedzie was ratować.
Z Warszawy, z
Z Warszawy.
Z Warszawy, z
Bielan.
To daleko
Biela.
Tak, nie było,
nie było.
Nie.
więc musieliśmy tu
Baliśmy się, że warszawiaków nie będzie dużo, ale tutaj widzimy, że cała Polska przyjechała, więc naprawdę jesteśmy dumni.
Tysiące osób przemaszerowało.
Tysiące osób.
dziesiątki tysięcy.
Co tutaj się wydarzyło właściwie? Czego jesteśmy świadkami? Bo tu no, mówimy bardzo dużo o migracji, mówimy o takim alarmie dla Polski i o tej świadomości, którą Polacy powinni mieć, że to ryzyko jest coraz większe, prawda?
Jest coraz większe. Jest coraz większe, a poza tym no, mamy nadzieję, że może Polacy obudzą się wreszcie i zobaczą, że nie jest aż tak fajnie i tak dobrze, że tutaj należy no, zmienić to, co się w tej chwili dzieje. A widzimy, że tutaj no rzeczywiście coraz więcej jest ludzi, którzy no, nie są Polakami. I jeżeli słyszymy tutaj u Państwa w telewizji, słyszałam, że są zwalniane osoby z firmy Polacy, a przyjmowani są cudzoziemcy, no to coś jest nie tak. Coś jest nie tak.
Słyszymy teraz ten okrzyk pakuj się skierowany do prezesa Rady Ministrów, do Donalda Tuska. Donalda Tuska, który ostatnio spotkał się z kanclerzem, nowym kanclerzem Niemiec, tak, i tam już ustalenia dotyczące migracji, jak piszą niemieckie media, są jasne.
Mercem.
Ta migracja ma ruszyć po wyborach.
No i dlatego musimy postawić temu tamę. Nie możemy się na to zgodzić, musimy walczyć.
Pani z Warszawy czy
Urodziłam się w Warszawie, ale teraz mieszkam w Lesznie.
I przyjechała pani z Leszna? Z jakąś większą zorganizowaną grupą?
I przyjechałam z Leszna. Nie, przyjechałam sama. Często tu przyjeżdżam sama na różne Na różne protesty, bo dłużej tego już nie da się wytrzymać.
Tak.
A poza tym musimy bronić. I ja nie umiem w to uwierzyć, że znowu po 40 latach musimy tę samą walkę prowadzić. Ja po prostu w to nie umiem uwierzyć.
Polska jest zagrożona, nasze bezpieczeństwo jest zagrożone, wolność słowa.
Wolność. Absolutnie. Jesteśmy znowu zagrożeni, nie wiem, utratą życia, wolności, wszystkiego, po prostu wszystkiego. Gdziekolwiek nie spojrzymy, nasz majątek jest zagrożony, nasze życie jest zagrożone. Boimy się wśród swoich kolegów w pracy wyrażać własnego zdania. To jest nie do pomyślenia. To jest nie do pomyślenia.
Uprzejmie dziękuję pani za wypowiedź. Słyszycie państwo, tu jest Polska i rzeczywiście tutaj czuć tą jedność w narodzie, to wielkie poruszenie. Są też z nami, to jest symptomatyczne dla tego rodzaju wydarzeń, przedstawiciele klubów Gazety Polskiej. Dzień dobry.
Co? Witam serdecznie, witam.
Jesteśmy na żywo w Republice. Tysiące osób na ulicach stolicy.
Bardzo mi miło.
No i chyba wielki niepokój, ale też poczucie, że może być inaczej.
Tysiące, tysiące więcej ludzi powinno z nami być, proszę Państwa. Walczymy o bezpieczeństwo, walczymy o nasze rodziny, o nasze dzieci. I niestety przepraszamy pana Tuska, ale musi zakończyć swoją karierę i wracać z powrotem do swoich. Do swoich.
Tak, no,
Po prostu powiem.
tych protestów jest wiele. Ja przypominam, niedawno widzieliśmy się, bo to Barbara Niedzielska z klubu Gazety Polskiej w Bielsku-Białej, ale w Tarnowskich Górach się widzieliśmy niedawno.
Tak. Tarnowski. Tak.
Takich miejsc i samorządów jest coraz więcej, gdzie właśnie są protesty, pikiety. Ja wczoraj byłem na przykład w Lwówku Śląskim, nieduża miejscowość, ponad 150 osób, biało-czerwone flagi. To jest rzeczywiście sprawa, która interesuje Polaków.
To jest najważniejsza sprawa na obecną chwilę. Nie ma ważniejszej, nie ma ważniejszej rzeczy nad bezpieczeństwo Polaków. Po prostu. Także Polacy, obudźcie się i wyjdźcie z nami na ulicę.
Ze Szczecinka, Pomorze Zachodnie, także też włączamy.
Tak?
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie.
Pozdrawiam, tak, włączamy się w akcję obrony naszych granic. Jest nam bardzo przykro z tego powodu, co robi polski rząd, nasz, tak można nazwać, nasz premier doprowadza do tego, że ci ludzie, których nie chcemy z Niemiec, są do nas wprowadzani bezpodstawnie, bez żadnej kontroli. To, co się dzieje na granicy, jest naprawdę no, nie do pojęcia.
Ale Niemcy kontrolują granicę.
Tak, ale kontrolują mimo wszystko, ale przysyłają do nas nielegalnych migrantów, a my jesteśmy za bezpieczną Polską i dlatego tu jesteśmy. Nie chcemy tego, chcemy bronić naszej suwerenności i chcemy, żeby było bezpiecznie tak, jak jest teraz.
Do Szczecinka większa ekipa przyjechała.
Tak, przyjechała większa ekipa i przyjechaliśmy, bo ten nierząd, który rządzi Polską w tej chwili, czas najwyższy, aby odszedł w niepamięć. My po prostu, jeżeli oni nie potrafią przypilnować granicy, to my to zrobimy, my Polacy, tak, bo to jest ważne. My mamy w sercu Polskę i nie pozwolimy na to, żeby działo się to, co się w tej chwili dzieje.